John F.
John F.
Kennedy był ofiarą jakiegoś spisku.
Kennedy był ofiarą jakiegoś John F. Kennedy był ofiarą jakiegoś spisku. Przedstawiciele państw są tylko kukiełkami.
Przedstawiciele państw są tylko kukiełkami.
Przedstawiciele państw są tylko kukiełkami.
Karta Antitrust Legislation.
Karta Antitrust Legislation. Antitrust Legislation.
Świat jest pełen nierozwiązanych zagadek.
Świat jest pełen nierozwiązanych zagadek.
Ocean wydaje nam się obcą krainą.
Ocean wydaje nam się obcą krainą.
Nocą trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku zginęła księżna Diana. Bynajmniej tak donosiły oficjalne media. Sobota. Diana i jej rzekomy chłopak, egipski milioner Emad Dodi Fayed, przybyli do Paryża i postanowili zjeść posiłek. Kolację jedli w prywatnym salonie w hotelu Ritz w Paryżu. Co ciekawe, właścicielem owego hotelu był Mohammed Al-Fayed, ojciec partnera Diany. Kilka minut po północy w niedzielę Diana i Fayed opuścili hotel i wsiedli do czekającego na nich Mercedesa, który prawdopodobnie pojechał do prywatnej paryskiej posiadłości Fayeda. Mimo że ograniczenie prędkości wynosiło trzydzieści mil na godzinę, kierowca Henri Paul podobno zbliżył się do wjazdu do tunelu drogowego w Pont de El Alma w Paryżu, jadąc prędkością około siedemdziesięciu mil na godzinę. Według doniesień Paul stracił kontrolę nad samochodem i zderzył się ze słupem w środku autostrady. Paul i Fayed zostali uznani za zmarłych na miejscu, a Diana, wciąż żywa, została przewieziona do szpitala. Wczesne raporty mówiły, że Diana po wypadku cierpiała na wstrząs mózgu, złamaną rękę i rozcięte udo. Księżniczka doznała również poważnych obrażeń klatki piersiowej. Lekarze operowali ją przez dwie godziny, jednak cała operacja okazała się bezskuteczna, ponieważ nie udało się przywrócić bicia serca Diany. Już nigdy nie odzyskała przytomności. Diana zmarła z powodu krwawienia wewnętrznego o czwartej pięćdziesiąt trzy trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Według doktora Frederica Maillieza, sanitariusza, który akurat jechał tunelem w tym samym czasie, w którym doszło do kolizji, twierdził, że Diana obudziła się z bólu z powodu obrażeń wewnętrznych. Wciąż powtarzała, jak bardzo boli. Ostatnie słowa Diany brzmiały: Mój Boże, co się stało? Odwróciła głowę i zobaczyła martwego partnera tuż przed sobą, a następnie ponownie odwróciła głowę w kierunku przodu, gdzie przebywał ochroniarz i gdzie leżał martwy Henri Paul. I wtedy Diana zamknęła oczy po raz ostatni.
To była oficjalna wersja informacji o ich śmierci, jednak sprawa wydaje się bardziej tajemnicza. Wielu kwestionuje, co tak naprawdę spowodowało wypadek. Ale co spowodowało, że Henri Paul, pełniący obowiązki szefa ochrony w hotelu Ritz i licencjonowany kierowca, tak drastycznie stracił kontrolę nad samochodem? Krew Paula przekroczyła dopuszczalny limit alkoholu we krwi. Podobno pił i prowadził lekkomyślnie. Według naocznych świadków z katastrofą był związany jeszcze jeden element. Ich czarny Mercedes był ścigany przez paparazzi, mając nadzieję, że uda im się wyrwać zdjęcie księżniczki i Fayeda. Inna teoria zakłada, że Diana już obawiała się takiego ataku. W dwa tysiące trzecim roku były kamerdyner Diany opublikował notatkę, którą Diana napisała wkrótce po rozwodzie z Charlesem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, w jej najgorszym i najbardziej paranoicznym stanie. Siedzę tu przy biurku dzisiaj, w październiku. Tęsknię za kimś, kto mnie przytuli i zachęci, bym trzymała się mocno i trzymała głowę wysoko. Ta konkretna faza w moim życiu jest najbardziej niebezpieczna. Ktoś planuje wypadek w moim samochodzie, awarię hamulców i poważny uraz głowy, aby utorować drogę Charlesowi do małżeństwa. Chciałbym poznać Twoją opinię na ten temat. Jeśli możesz, podziel się swoją opinią w komentarzu. Jeśli chciałbyś przyczynić się do rozwoju kanału, proszę zostaw łapkę w górę oraz kliknij subskrybuj, abyś nie przegapił kolejnego odcinka. Jeśli chcesz, możesz to gdzieś udostępnić. Będzie mi bardzo miło.